Cześć! Witam Was serdecznie, Kamila Wodnicka, absolwentka pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Henryka Sienkiewicza w Malborku. Cieszę się, że mogę nagrać ten filmik i pokazać Wam miejsca, które kojarzą mi się z bardzo dobrymi czasami licealnymi. Miejsce nad Nogatem, jak widać przy moście. Spotykaliśmy się tutaj po lekcjach, rozmawialiśmy o naszych planach zawodowych, nie tylko, o naszych marzeniach przede wszystkim, o tym, kim chcemy zostać w przyszłości i jak to osiągnąć. Zdarzało się, że w tym miejscu obmyślaliśmy nasze kolejne działania kreatywne, pomysły na sztuki teatralne, pomysły na recytację wiersza. Uczęszczając do klasy humanistycznej, brałam udział w różnych inicjatywach twórczych i wszelkie takie działania były dla mnie bardzo motywujące i, i można powiedzieć stanowiły klucz do mojego dobrego samopoczucia. To było miejsce powtarzania słówek z niemieckiego. To było miejsce, w którym uczyłam się do sprawdzianu z łaciny. To jest też miejsce, w którym przeżywałam kolejne, kolejną klasówkę, kolejny sprawdzian z matematyki. Także wielki sentyment do tych czasów i do tego miejsca. Wspaniały ratusz, dla mnie najważniejsze miejsce w okresie dorastania. To miejsce, które bardzo mnie rozwinęło, ponieważ uczyło mnie zdolności aktorskich, wystąpień publicznych i przede wszystkim odwagi do prezentowania siebie na scenie. A mianowicie tutaj w tym miejscu uczęszczałam z moimi znajomymi, o których wspominałam, na kółko teatralne. Trzy lata. Trzy lata fajnej zabawy, trzy lata występu na scenie, trzy lata ćwiczenia, oswajania się ze swoimi lękami, strachami i przede wszystkim wzmacniania więzi z moimi przyjaciółmi, bo tak naprawdę zainteresowania łączą i wzmacniają relacje. Bardzo miło wspominam ten czas. To jest to wspaniałe liceum, które bardzo dobrze wspominam. Kojarzę je z naprawdę paletą różnych emocji e, związanych z moimi cudownymi przyjaźniami, ale też z nauką. Bardzo dobrze wspominam naukę języka polskiego, e, łacinę z panią Klowczyńską, czy też na przykład niemiecki, język niemiecki z panią Jagielską. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Ale też zdarzały się chwile grozy, a mianowicie przed sprawdzianem z matematyki albo języka niemieckiego przeżywałam naprawdę dosyć spore stresy. Wszystko skończyło się dobrze, gładko, matura z niemieckiego ustna zdana na cztery.
To teraz czas na odpoczynek i kilka słów na poważnie. Idąc do liceum nie miałam jeszcze doprecyzowanych planów edukacyjnych i zawodowych, natomiast wiedziałam, że chciałabym zostać być może psychologiem, może biologiem, albo pedagogiem lub też lekarzem. W stu procentach nie byłam pewna, co chcę robić i wydaje mi się, że ten okres edukacji, ten czas licealny był świetną okazją do tego, żeby jeszcze się pozastanawiać, jeszcze się sobie poprzyglądać swoim zainteresowaniom, swoim umiejętnościom i temu, w czym idzie mi lepiej, a w czym gorzej. Wszystko po to, aby podjąć dobry wybór na przyszłość. Jestem obecnie zadowolona z tego, co robię zawodowo i wszystkim życzę dobrych wyborów i na pewno trafnych. Pozdrawiam.